Dzisiejszy odcinek zapowiada się dynamicznie. Będzie szybko, bo pojedziemy Pendolino, które przechodzi testy dynamiczne. Karolina Jakobsze, zapraszam Was do obejrzenia Kolej TV.
Przejedziemy się Pendolino, przyjrzymy się testom EIC Premium w Żmigrodzie. Powiemy też o tym, jak prawie 40 lat minęło, czyli o nowych schodach na Centralnym. Zobaczymy też, jak dużo pary i parowozów było w tym roku w Chabówce.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej. W Żmigrodzie było prawie jak u Tuwima. Prawie, bo szarpnięć i mozołu nie było. W pierwszy kurs Pendolino rzeczywiście ruszyło bardzo powoli, ale z każdym okrążeniem przyspieszało, tak by pod koniec dnia pojechać 140 km na godzinę.
Zanim Pendolino wyjedzie na polskie tory, musi pojeździć trochę w kółko. Przy okazji testów PKP Intercity szkoli 14 swoich maszynistów. 8-kilometrowa pętla wystarcza, by w trakcie jazdy zapoznali się z układem pulpitu czy zachowaniem pociągu, na przykład w trakcie nagłego hamowania.
Sterowanie tą lokomotywą jest dosyć, nie jest skomplikowane, bo w założeniu właśnie o to chodzi. Dla maszynista oprócz tego, że prowadzi ten pociąg, musi jeszcze obserwować szlak przed sobą i jest tu taka podzielność uwagi, że nie można koncentrować się wyłącznie na jednej czynności, czyli prowadzenie pociągu też nie może być zbyt skomplikowane. Oczywiście do tego potrzeba pewnego doświadczenia.
Maszyniści się uczą, a technicy przy okazji sprawdzają pociąg.
Przechodzi test dynamiki biegu, to jest badanie, jest kwestia przyspieszenia, rozruchu, hamowania, drogi hamowania, współpracy pantografu, czyli odbieraka prądu z siecią trakcyjną, sprawdzanie wszystkich systemów bezpieczeństwa, sprawdzanie różnych podzespołów, które mają wpływ na bezpieczeństwo podróży naszych pasażerów.
Tor jest w postaci elipsy i ma długość 7700 metrów, dopuszczalna prędkość 140 km na godzinę. Testujemy nie tylko wchodzenie w łuki, bo możemy jako w tej chwili podróżni odczuć, że zupełnie nieźle się w takich warunkach zachowuje, ale testujemy przede wszystkim oddziaływanie taboru na tor.
W październiku pociąg pomknie już normalnymi torami. Najszybciej pojedzie centralną magistralą kolejową minimum 275 km na godzinę. Dzięki temu stanie się nowym rekordzistą Polski.
Jeżeli doszłoby na przykład do takiej sytuacji, że Pociąg jedzie z większą prędkością niż jest założona na tej linii, to pociąg automatycznie za maszynistę skoryguje tą prędkość. To jest kolejny poziom zwiększania bezpieczeństwa na polskich kolejach i te 20 pociągów w ten system będzie wyposażona.
Pendolino na pewno pierwszych podróżnych przewiezie w grudniu przyszłego roku. Jednak już latem 2014 roku EIC Premium może mieć kilka kursów z pasażerami. Najtańszy bilet normalny będzie kosztował 49 zł. Zdaniem Kolej TV za taki komfort jazdy to tyle, co nic.
Początek roku szkolnego to nie jedyna zmiana, jaką niesie ze sobą 2 września. Skorygowany został także rozkład jazdy pociągów. To ostatnia z zaplanowanych korekt przed całkowitą zmianą rozkładu w grudniu.
Rozkład zmienia się w całej Europie na początku grudnia każdego roku. W międzyczasie konieczne są korekty, wymuszone na przykład przez remonty torów. W tym roku, by ograniczyć zamieszanie, korekty były tylko 3. W marcu, czerwcu i obecna we wrześniu. Na dworcach jak zwykle przy takiej okazji pojawią się mobilni informatorzy. Udzielą oni na przykład informacji, że ze względu na remont torów TLK Monciak, Krupówki i Karkonosze pojadą drogą okrężną, a od 10 do 13 września między Słupskiem a Sławnem pojedzie zastępcza komunikacja autobusowa. Więcej informacji o zmianach znaleźć można na www.intercity.pl. Do Czech 13 euro. W pociągach kursujących do Pragi i Ostrawy wprowadzony został bilet w cenie relacyjnej. To nazwa nowej oferty. Za podróż z Warszawy do czeskiej stolicy trzeba zapłacić 65 euro. Wychodzi około 260 zł. Cena biletu z Krakowa do Pragi to 54 euro, a z Katowic do Ostrawy 13 euro. Bilety można kupić tylko w kasach PKP Intercity.
Tańsze połączenia do Czech to doskonały powód, żeby zająć się w naszym poradniku podróżowaniem za granicę. Pociąg to bowiem doskonała alternatywa dla samochodu czy samolotu.
Z Warszawy do Berlina można dojechać w niecałe 5,5 godziny, a najtańszy promocyjny bilet kosztuje 29 euro. Liczba takich biletów jest ograniczona. Najlepiej kupić je w kasie międzynarodowej lub centrum obsługi klienta. Tam też można zapytać o aktualne promocje. Pociągi PKP Intercity jeżdżą m.in. do Amsterdamu, Berlina, Bratysławy, Budapesztu, Lwowa, Moskwy, Villach i Wiednia. Do wielu innych europejskich miast kursują też bezpośrednie wagony. Ciekawym rozwiązaniem jest nocny pociąg Chopin z Warszawy do Budapesztu, Pragi i Wiednia. Jego rozkład jest tak skonstruowany, że w wagonie można się wyspać, a na miejscu jest się wczesnym rankiem. Można powiedzieć, że takie połączenie jest bardzo na miejscu.
Serialowy 40-latek budował dworzec centralny. Teraz przyszła pora, by nakręcić kolejny odcinek. Wymiana prawie 40-letnich schodów. PKP zamontują nowe, ruchome schody na perony, tak by od grudnia były naprawdę ruchome.
Tak kończy się epoka 40-latka na Centralnym. Prawie 40-letnie schody przechodzą do historii. W serialu kobieta pracująca zachwalała ruchome schody, a w rzeczywistości od końca sierpnia pracujący mężczyźni zabrali się za ich demontaż. Do grudnia zostaną wymienione wszystkie schody prowadzące z galerii środkowej na perony. Rozpoczęło się od pierwszego i drugiego peronu. Później zamknięte będą przejścia do dwóch następnych. Kolejarze w hali głównej i przy wejściach na dworzec umieścili tablice informacyjne, jak dostać się na perony. Wędrówkę ułatwiają też naklejone na podłodze strzałki. Koszt wymiany to ponad 6 milionów złotych, jednak PKP wyda ponad 20 milionów, tak by wymienić wszystkie 26 schodów i pochylni.
Mamy nadzieję, że w przyszłym roku większość z nich uda się wymienić, tak żeby te historyczne, zabytkowe schody już nie straszyły swoją niefunkcjonalnością, tylko żeby już były nowe schody, które działają.
Nowe schody zużyją o połowę mniej energii, a jak zużyje się jakaś część, to wymieniona zostanie od ręki. Do tej pory części sprowadzane były na specjalne zamówienie, co na długo unieruchamiało schody. Centralny będzie miał nowe schody, będzie też dużo cieplejszy. Montowana jest izolacja stropów, a za rok szyby w hali głównej zostaną wymienione na lepiej zatrzymujące ciepło.
Jak na zewnątrz jest minus 10, to wewnątrz jest minus 7, w związku z tym ta hala nie jest ogrzewana, ale no, trzeba to zmienić i trzeba pasażerom zapewnić odpowiedni komfort przebywania w tym pomieszczeniu.
PKP chcą ocieplić też wizerunek dworca i ogłosiły konkurs na logo, plakaty i gadżety związane z Centralnym.
Zależy nam na tym, żeby 5 grudnia, w dniu urodzin dworca, mieć już ostateczne rozstrzygnięcie i móc zaprezentować nową identyfikację graficzną.
KolejTV popiera wszystkie zmiany. Jesteś w sercu kraju. To tytuł ekspozycji, która stanęła na dworcu centralnym w Warszawie. Na 20 planszach ustawionych w hali głównej dworca pokazano wybrane dzieła z kolekcji Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Wystawa, na którą wstęp jest bezpłatny, obejmuje ponad 150 prac artystów polskich i zagranicznych. PKP SA coraz częściej udostępnia przestrzeń dworców artystom. Jednym z miejsc, gdzie najczęściej można oglądać wystawy, instalacje, a nawet przedstawienia, jest warszawski Dworzec Centralny.
To najnowszy pociąg, jaki jeździ po polskich torach. Za chwilę przeniesiemy się do zupełnie innej epoki. Pokażemy Wam najstarszy jeżdżący parowóz w Polsce i 6 przepięknych, buchających parą lokomotyw. Zobaczcie, co można było podziwiać na parowozjadzie w Chabówce.
Tak skansen w Chabówce obchodził swoje 20. urodziny. Tutaj do pary z pięknymi górskimi widokami jadą przepiękne parowozy. W tym roku na imprezie zorganizowanej przez PKP Cargo było ich 7. Ta ruszająca z impetem lokomotywa chyba najbardziej poruszyła serca miłośników kolei. To wyprodukowany w czeskich zakładach Skody parowóz serii 475.
Prędkość maksymalna tego parowozu wynosi 100 km na godzinę, ale większe wrażenie robią takie parametry jak moc niemal 1900 koni mechanicznych, zapas wody 35 metrów sześciennych i masa około 170 ton.
Przeparadowało też prawdziwe maleństwo, ważąca tylko 44 tony lokomotywa TKH 49. To trzyosiowa konstrukcja wykorzystywana głównie do pracy manewrowej.
Parowozy tej serii nie wyjeżdżały na główne szlaki, ale pracowały na terenie bocznic zakładów przemysłowych. Prędkość maksymalna tego parowozu wynosi 45 km na godzinę.
Najstarszy był ponad 100-letni parowóz OL-12 wyprodukowany w Austrii.
W latach 90., kiedy powstawał skansen, został odbudowany i przywrócony do ruchu. Możemy go też zobaczyć w kilku filmach, ponieważ ze względu na to, że to jest to stary parowóz, bardzo często był wynajmowany przez filmowców.
Bohaterem filmu mógłby pewnie zostać ten przywrócony do ruchu parowóz ze skansenu w Pyskowicach.
Do 91 roku pełnił służbę już ostatnie te swoje, można powiedzieć, miesiące jako kocioł stały, a więc ogrzewał lokomotywownię, halę lokomotywowni, biurowiec.
Udało się go przywrócić do ruchu w 2008 roku. Teraz jak jedzie pełną parą, rozwija prędkość 80 km na godzinę.
To wszystko, co dziś dla Was przygotowaliśmy. Następna Kolej TV odjeżdża za tydzień. W poniedziałek o 17:55 możecie nas zobaczyć na antenie TVP Warszawa, a w każdą środę o 9:00 w całej Polsce na TVP Regiony. Jesteśmy także cały czas w internecie na stronie www.kolejtv.pl. Do zobaczenia.